Są pod ogromnym wrażeniem całego procesu.
Bardzo, bardzo wysokiej jakości.
Naprawdę robi imponujące wrażenie.
Wrażenia bardzo pozytywne. Według mnie fabryka jest bardzo, bardzo zaawansowana. Proces produkcji jest zoptymalizowany, dopracowany w najmniejszych szczegółach.
Widać tutaj nastawienie nie tylko na rozwój technologii, ale także nowoczesne podejście do produkcji i bardzo wysoką jakość.
Wrażenia są piorunujące, jeżeli chodzi o stopień automatyzacji całej fabryki. Na pewno po dzisiejszej wizycie w fabryce, w fabryce tylko i wyłącznie jeszcze bardziej ugruntowałem swoje przekonanie, że jest to produkt bardzo wysokiej jakości, z najnowocześniejszą technologi- technologią, jeżeli chodzi o A B C, co daje nam całkowicie nowe możliwości, jeżeli chodzi o osiąganie wysokich sprawności modułów fotowoltaicznych.
Wrażenia bardzo pozytywne. Zobaczyliśmy przede wszystkim innowacyjność, innowacyjne podejście do, do technologii, wprowadzanie no, innowacyjnych produktów i efektywność, pra-, praca cały czas nad efektywnością modułów.
Panuje bardzo duża czystość w fabryce. Produkt, który jest tutaj produkowany, na pewno jest bardzo, bardzo wysokiej jakości.
Czyli przede wszystkim klasa palności, klasa ognioodporności A, back contact, to jak te moduły wyglądają, to wszystko robi wrażenie na klientach i, i robi różnicę.
Defro Energy to marka, która działa od ponad pięćdziesięciu lat na rynku i zawsze stawiamy tylko i wyłącznie na sprawdzonych dostawców technologii, którzy dostarczają jakość na najwyższym poziomie.